Dzisiaj kościołem stacyjnym w Rzymie jest Bazylika świętego Sylwestra i świętego Marcina. Najpierw to wezwanie świętego Marcina odnosiło się do świętego Marcina z Tours, ale także potem stało się miejscem pamięci i kultu świętego Marcina I, który w VII wieku został zesłany na Krym przez ówczesnego cesarza z Konstantynopola i tam zmarł na wygnaniu, chociaż wydano na niego wyrok śmierci, zamieniony potem na wygnanie. A święty Marcin umiera w obronie ortodoksji. I to jest bardzo ważne w tym kościele, ponieważ przed Soborem Nicejskim, który miał miejsce w roku 325, w tym roku także będziemy obchodzili jego jubileusz, właśnie w tym miejscu zgromadzili się teologowie, którzy opracowywali tezy na ten sobór w Nicei, broniąc bóstwa Chrystusa oraz jego człowieczeństwa, czyli dwóch natur. I właśnie ta bazylika jest miejscem przygotowania tego, co potem przyjmie sobór w Nicei. Pod tym kościołem znajduje się bardzo dobrze zachowany stary dom, ponieważ w czasach prześladowania przed Konstantynem to tutaj gromadzili się chrześcijanie. Jest tam kilka pomieszczeń oraz duża hala, w której gromadzili się na nabożeństwo uczniowie Pana Jezusa, sprawując Eucharystię, a więc jest to tak zwany kościół domowy. W tym kościele także przechowywanych jest bardzo wiele relikwii różnych męczenników przeniesionych z katakumb w celu uchronienia ich przed profanacją, ale także to jest kościół, który był kościołem tytularnym późniejszych trzech papieży. Bonifacego VIII, Piusa XI, tego samego, który u nas był nuncjuszem apostolskim, a więc Achillesa Rattiego, który sakrę biskupią przyjął w katedrze w Warszawie z rąk arcybiskupa Kakowskiego, oraz to był także kościół tytularny późniejszego papieża Pawła VI. Także ten kościół przynależał do świętego Karola Boromeusza oraz do jego przyjaciela Gabriela Paleottiego, który przygotował traktat, jak należy przygotowywać świątynię w celach sakralnych, także pod względem artystycznym, aby wszystko było skupione wokół Eucharystii, bowiem to jest czas Soboru Trydenckiego, rozwój baroku, odchodzi się od wielu naw, tworzy się jedną nawę, a żeby wchodzący najpierw był olśniony kolorystyką oraz wizualizacją świątyni, a potem, żeby jego wzrok kierował się na główny ołtarz, na którym składa się chleb i wino, które staje się ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa.